Dominiku, jak pierwszy trening?
O, wspaniale. Hiszpanie nas przywitali cudowną halą. Miejmy nadzieję, że wypełnimy ją sukcesami.
Coach, what is it? This is the court?
Oh, this is our walkthrough at the hotel. So uh, we try to walk through all of our situations. You know, uh, Miwi and the assistant coaches did a fantastic job. This is an outstanding court. We got the key, we got the sideline, we got the hoop, we got the ball. So now we can go over our offense and defense together. Here's the ball. Okay, the first thing we're gonna do, uh, let's start, pick up where we left off yesterday. Okay. All right, next one. This is gonna be new, and you guys should pick this up easily. We know the play sixty-one, base, and we play. Good. Okay, let's see if we can. Good. That's it. Let's run it one time the other way.
Powiedzieć, żeby subskrybowali kanał i zostawili z dzwonkiem. Lajka.
No to możesz powiedzieć.
Polecam wszystkim, żeby zostawili subskrypcję na kanale KoszKadra. Z dzwoneczkiem oczywiście, żeby żadny, żaden filmik was nie ominął. I zostawcie lajka w górę.
No. Nas czeka teraz.
Trening.
Który? Jaki?
Trening numer dwa. Dzisiaj. Pogramy coś. W tejpach oczywiście.
Best time of the day. Here we go, middle floor. You got it, Coach Hart.
Raz, dwa, trzy.
Polska! Dominator time.
W dwójeczkach na linię końcową, piłki na bok. Załatwimy to szybko. Ramion w przód dochodzą z przeskokiem. Jadą goście. Kamil, w marszu się poruszamy, mobilizujemy staw skokowy, lekko wspinamy się na paluchy. Tam w marszu się poruszacie, idziemy sobie raz, dwa i kopiemy do góry. Raz, dwa.
Takie pytanie, jaki raport medyczny? Na szybko. Wszyscy, jak jest? Wszyscy zdrowi? Jak, jak sytuacja?
Wszyscy zdrowi, wszyscy gotowi, covidowo też jesteśmy gotowi do akcji.
I cały czas go trzymasz do końca, teraz biegniesz. Trzymaj go do końca, Karol. Hop, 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 hop. Biegaj teraz, Michał, biegaj mocno.
Nie ma, nie idzie.
Nice. Good, good, good. Good work. Goody. Stay here. Good work. Here we go. One. Partner got your
Chciałbym się spytać, kto twoim zdaniem ciężej trenował, czy my, czy pan Dominik?
Lubię, jak ten Aaron mnie tak doceni, zawsze dowartościowuje. Jest naprawdę porządny człowiek.
Elegancja Francja, można powiedzieć w jego przypadku.
Brawo, Misiek! Klasa!
Czyli jest, poranny trening jest dla chętnych. Czy ty będziesz chętny?
Oczywiście, zawsze jestem chętny.
Tak?
Zawsze jestem chętny. Do treningu oczywiście.
No dobrze.
Kamerą wśród zwierząt.
Zawsze jestem chętny.
Czyli soku?
Do treningu.
No tak, tak.
Tak. Ty też do treningu zawsze jesteś chętny.
Do treningu. Tak. No idziemy jutro na Optiona.
Oczywiście.
Dobrze.
Bo jedyne, bo jedyny możliwość wyjścia, wyjścia z pokoju.
A co tu robić? Też, co pytają?
Bo, bo jesteś w jednym zespole z Davidem Loganem. No.
Jestem, zgadza się.
No i co tam u niego słychać?
Wszystko dobrze. Jestem pod wrażeniem, w jakiej jest formie.
Ile on ma lat teraz?
trzydzieści osiem.
Też.
Naprawdę yy, to, to pełen szacunek dla, dla niego.
Musimy siedzieć w hotelu, także nie mogę tutaj za bardzo chłopakom nic.
A miasto jest godne polecenia turystycznie?
Bardzo sympatyczne, tak. Czy plaża, czy stare miasto jest bardzo ładne. Muzea.
Elegancko.
Eee, no właśnie, także nic tutaj nie zdziałamy.
Szkoda tylko, że nie można wyjść. Takie czasy.
Muzeum Wojska Lotnictwa. Zostawiam te rysiki?
Co, o czym on mówi? <laughs> Muzeum Wojska Lotniska.
Wyobrażasz sobie, Aaron, że idziesz z Adamem do muzeum? Ale Muzeum Lotnictwa.
Z Adamem wszędzie pójdę. Wszędzie pójdę.
Ale do Muzeum Lotnictwa?
Też. Czemu nie?